No witam, w tym odcinku zrobimy koszty. Stan deweloperski, prawie, czemu prawie, bo jeszcze gniazdek nie mam, ale też i trochę już pod klucz, bo są gładzie porobione, pogruntowane podłogi, już w jednym pokoju mam płytki położone, ale to z płytkami to będzie kolejny odcinek, następny po tym. A więc tak, stan surowy zamknięty był tam 145, mi tam dokładnie wyszło około 143, ale to już miesza z tym. I więc tak, co było pierw? Zacząłem robić chyba elektrykę. To za elektrykę mi wyszło około 2620 zł, w tym jest rozdzielnia, podłączenie prądu, koparka, która mi przekopała prąd od skrzynki do domu i wszystkie kable, puszki i tak dalej. Około, znaczy to też nie jest tak stuprocentowa, że tyle mi wyniosło, bo mogłem coś tam czegoś nie znaleźć w wyrachunkach, ale to tak jest, no powiedzmy pi razy drzwi, gdzieś tak wyszło. Później tynki. Tynki mi wyszły około 3300. W tym jest piasek, cement, wapno, listwy narożnikowe, te, które są do prowadzenia i wszystkie grunty, klej gipsowy do listw, który używałem, więc tak samo i te listwy przyokienne, które przyklejałem naokoło, to też jest wszystko mniej więcej w tej cenie. Co było dalej? Czyli tak, hydraulika, kanalizacja, znaczy rury od kanalizacji plus rury do wody. To tam było około 1700, ale za powiedzmy całą wodę, którą mnie wyniosła podłączenie. Podłączenie wody mnie kosztowało 4700, czyli praca hydraulika, który tam mi robił, co mam wszystko już podłączone, wszystkie rury są powyciągane do podłączenia do pieca, do podłogówki, wszystko jest zrobione, to tam mnie to wyniosło 7,5 tysiąca, czyli woda, rurki wody, kanalizacja w domu, co była, zrobiłem. Więc tak, co było później? Tak, podłogówka mnie wyniosła 4000, rozprowadzenie plus rozdzielacz. Tam nawet chyba 4 z groszami coś mi wyszło. I dobra, co dalej? Podłoga, jest styropian na podłogę 6800.
Plus tam pewnie pianki znaczy, bo ja miałem w rachunkach miałem strasznie pomieszane, więc ciężko mi było dojść co do czego, ale to tak mniej więcej co wiedziałem, to policzyłem. Tak, miksokret 4000 z materiałem, to przyjechały chłopaki w jeden dzień, zrobiły. To 4 klocka zapłaciłem. Dalej, co tam jeszcze było? Zapłaciłem około 3700 za ziemię w gruz, który sobie dałem na drogę przy domu, wyrównanie później tej ziemi, której sobie przywiozłem, czyli mi to wyniosło 3700. Czyli to wszystko związane z, tak jakby z podwórkiem. Dobra, dalej. Wełna. Wełna na strop mi wyniosła około tam 7000. I to jest chyba razem, tak, nie, to jest sama wełna, gdzieś tak mnie tyle mnie wyniosło. I tak, podłoga na poddaszu, czyli OSB, wkręty, łaty, co były kręcone, 1900. Sufit podwieszany, czyli płyty, folie, stelaże, wkręty, kleje uszczelniające, wszystko co tam miałem do sufitu, to mnie wyniosło 4800. Co tam dalej jeszcze było? Mamy tutaj gładzie. Gładzie, które zrobiłem, czyli za gładź, która mnie wyniosła, to za wszystko sufity plus ściany 1700 z groszami. I tu tam dalej było. Grunt, farba gruntująca 420 zł. Jeszcze mi trochę zostało, więc pójdzie na garaż, bo garaż nie jest skończony. I więc tak, więc powiedzmy, że to chyba wszystko, co ja tutaj liczyłem, co było robione. Więc tak, 58 tysięcy z kawałeczkiem mi wyszły materiały. Narzędzia, które sobie kupiłem do budowy domu, około 4000 wydałem. Więc całość. Ile mnie całość mnie wyniosła z narzędziami, z materiałami na budowę domu, plus to, co robiłem na podwórku, czyli ziemia, koparka, rozgarnięcie i tak dalej. Więc na razie mnie wyniosło. Gdzieś miałem zapisane, nie mogę znaleźć. No dobra, nic nie mogę znaleźć sobie, ale miałem zapisane, było to jakieś 218 tysięcy. Tyle wydałem na to wszystko. Więc tak to wygląda. Czemu teraz tak późno film dodaję? Bo mam inną robotę. Tam Postaram się tam jakieś fotki teraz się pewnie pokażą, jak to mówię. Takie rzeczy robimy. Przerabiamy po prostu salę konferencyjną na dwa apartamenty, czyli takie dwa pokoje z łazienkami w hotelu. Więc teraz u siebie w domu tylko robię sobie po godzinach. No i jak teraz to nagrywam, to czekam właśnie na płytki do łazienek, mają mi przyjechać i będziemy powoli sobie robić te łazieneczki. Czyli tak, w kolejnym odcinku będą płytki w jodełkę pokazane, jak ja to robię w jednym pokoju i później kolejne odcinki. Też nie wiem, kiedy one będą. Wszystko zależy, ile będę miał czasu. Ile będę miał czasu żeby poświęcić na pracę w domu. No ale to po prostu postaram się dodawać w miarę jakoś tak na bieżąco. Więc tak, więc dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku z wykończenia mojej chaty. No to hej!